Rządziliście 8 lat. To dlaczego nie powiedzieliście, sorry, my nie chcemy świeckiego państwa. My chcemy państwo katolickie. Przywiązujemy do wartości chrześcijańskich,
Ale wie pani, no
No, odpowiedź jest prosta.
kochamy Kościół.
Nie było większości do zmiany
taką mamy konstytucję, wie pani.
Nie, a skąd wiecie?
konstytucji.
Ale pani się...
Większość przyrzeka, tak mi dopomóż Bóg w Sejmie.
Czy pan by przyjmował, że nie wiem, Maria będzie w kształcie waginy przedstawiana, a jest dzisiaj na zgromadzeniach różnych.
No a co jest złego w waginie?
Czy...
No, ma pan jakiś problem z
No widzi pan, no.
No ale... No.
waginą?
Bardzo nisko się Państwu kłaniam. Witam w Wieczornym Ekspresie. Dzisiaj witam razem z Klaudią Jachirą, posłanką Zielonych Koalicji Obywatelskiej. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I Michałem Wójcikiem, posłem Suwerennej Polski Klubu Prawa i Sprawiedliwości, byłym wiceministrem sprawiedliwości. Dobry wieczór, panie ministrze, witam.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Zaczniemy naszą rozmowę, chociaż inne tematy też się pojawią, ale zaczniemy od sprawy krzyży w przestrzeni publicznej w Warszawie, czy szerzej symboli religijnych, bo rozumiem, że nie tylko o krzyże prezydentowi Warszawy Rafałowi Trzaskowskiemu chodzi, chociaż tych oczywiście jest najwięcej. Prezydent Warszawy nie chce, żeby w budynkach urzędów podległych jemu właśnie te krzyże wisiały. Jak państwo oceniają decyzję Rafała Trzaskowskiego? Jeszcze naszych widzów poproszę o wypowiedzenie się w tej sprawie, bo w sądzie właśnie o to państwa pytamy, czy są państwo za tym, żeby krzyże ze szkół i urzędów zniknęły. Jak państwo na te pytanie odpowiedzą? Klaudia Jachira.
Ja bym oczywiście chciała, aby polska konstytucja, która jasno mówi, że Polska jest państwem świeckim, była przestrzegana. Dlatego w pełni popieram decyzję prezydenta Trzaskowskiego. Nie jest to w ogóle jakieś wielkie halo, to nie jest żaden skandal, nie ma się co temu oburzać. Krzyże nie są ściągane ze związków wyznaniowych, w żadnych sal, w miejscach, gdzie po prostu do kultu, w miejscach, gdzie każdy chce się po prostu skupić. Są do tego miejsca, jest bardzo dużo miejsc w Polsce, gdzie można się pomodlić. Przypomnę, że Kościół katolicki jest pierwszym po skarbie państwa właścicielem nieruchomości i ziemi w Polsce, więc naprawdę ma swoją przestrzeń, gdzie można, jak ktoś to potrzebuje, odbywać te praktyki. Natomiast zgodnie z konstytucją Polska zarówno jest dla osób wierzących, jak i dla osób niewierzących. A jeżeli mamy państwo świeckie, no to oczywiste jest, że w miejscach świeckich, czyli w urzędach, takich symboli religijnych, żadnych symboli religijnych. Tutaj akurat mowa o krzyżach, no bo jakoś te krzyże niezgodnie z tym zapisem konstytucji się znalazły. Natomiast oczywiście żadnych symboli religijnych powinien być konsensus w tej sprawie, że po prostu nie stawiamy, bo żeby...
A na biurku urzędnika, na biurku urzędnika, na szyi urzędnika?
Na szyi oczywiście, no to jest, no ale no, to jest przestrzeń państwowa, państwo nie ma wyznania.
A na biurku?
Zupełnie inaczej by się miała sprawa, gdybyśmy zmienili zapisy konstytucji.
Okej.
Bo jak ja słyszę tutaj od drugiej strony tego sporu, czy tej dyskusji, zaraz, ja wiem, ale ja już słyszę od kilku dni, no.
To zaraz dopiero pani poseł usłyszy. <laughs> Antycypuje pani poseł, rozumiem dobrze.
Tak, to ja słyszę to, jakby mówiono, że Polska jest krajem jednego wyznania. No a nie jest.
Mhm.
No mamy wpisane świeckość.
Okej, nie no, oczywiście nie jest tak, ale tylko chciałbym tak doprecyzować, zanim głos panu ministrowi oddam na biurku. Rozumiem, że też zdaniem pani poseł nie powinno być symboli religijnych, tak?
No w przestrzeni po prostu urzędu. Znaczy, uważam, że idealną sytuacją jest to, że tak naprawdę, że wiara jest prywatną sprawą każdego człowieka.
Mhm.
Wiara bądź niewiara.
Mhm.
Tak samo jak się nie powinno afiszować tym,
Ale właśnie ta jest prywatną sprawą, to polega na tym, że jeżeli ma ochotę, to może się z nią afiszować, bo to jest jego sprawa, czy się afiszuje, czy nie.
jeżeli jest prywatną sprawą, to zostawia swoje przekonania prywatne, religijne poza miejscem, w którym obowiązuje go państwo świeckiego państwa.
Aha. Okej.
Nie państwo, nie boskie prawo, które może przestrzegać w swoim prywatnym życiu, tylko on, pełniąc jako urzędnik, on nie jest katolikiem.
Mhm.
Jako urzędnik jest po prostu, wypełnia wolę świeckiego państwa prawa.
No, na tym polega, tylko tak pani poseł powiem, bycie katolikiem, że jest się tym katolikiem i jako urzędnik, i jako kolega, i jako ojciec, czy ktokolwiek jest się tym katolikiem po prostu.
No ale nie może być to, ale... Szanowny panie redaktorze, jeżeli zmienimy...
Na tym to polega.
No nie. Nie, na przykład ja pytam mojej babci we Francji, bo mam właśnie coś takiego, tak jak pan powiedział, pytam mojej babci, a tak z ciekawości pytam, a ten kandydat, na którego głosowałaś, to jest wierzący, do jakiej ona mówi, ja nie wiem.
Mhm.
U nas nie wypada powiedzieć w ogóle politykowi, czy jest, czy nie jest.
Nie, jasne, jasne, no. Mhm. No tak, ta tradycja francuska, jeżeli chodzi o rozdział Kościoła od państwa.
Ja powiem panu jeszcze więcej. Ja oczywiście powiedziałam o tym, że jestem po apostazji, mówię o tym, że jestem osobą niewierzącą, ale szczerze powiem panu, że ja nawet żałuję, że powiedziałam, że jestem osobą niewierzącą. Teraz, gdybym teraz wchodziła do życia publicznego, to bym powiedziała, nie odpowiem panu na to pytanie, bo to jest moja prywatna sprawa. Natomiast w mojej pracy jako posłanka wypełniam obowiązki wynikające z państwa świeckiego prawa.
Mhm. Okej. To posłuchamy teraz głosu pana ministra Michała Wójcika. Jak pan ocenia tę decyzję prezydenta Warszawy?
Aż mnie korci, żeby zapytać panią poseł, czy będziecie też zdejmowali krzyż w parlamencie.
Jeżeli będą takie przepisy, to oczywiście, że jeżeli to jest...
Nie ma żadnych przepisów, pani poseł. To jest no, konstytucja
A konstytucja?
Ale to konstytucja jest taka, jaka jest, pani poseł, ale to powinien być zdjęty krzyż w parlamencie?
mówi... Konstytucja...
Tak już, jak już to pytanie padło?
Mhm. No ja uważam, że absolutnie tego nie powinno się tak robić, jak już raz zostało zrobione, bo jest to przeciwskuteczne i powinno to być doprecyzowane, powinno być, jakby jasno powinno być powiedziane to, co powiedziałam przed chwilą, że w zgodzie z konstytucją nie mamy symboli religijnych w miejscach publicznych, przyjmujemy takie rozwiązania prawne i wtedy na mocy obowiązującej ustawy to robimy, ponieważ jak pokazał przykład, to, co zrobiono 15 lat temu,
Okej. Czyli powinien być zdjęty, ale powinna być ustawa, która na mocy ustawy krzyż w Sejmie?
ja bym tak to, tak, tak. Nie, no, że nie w Sejmie, nie, że w instytucjach publicznych, tak.
Że w przestrzeni publicznej, w budynkach czy w instytucjach. Okej.
Mhm.
Czyli powinien w Sejmie krzyż w Sejmie powinien być zdjęty, tylko że wcześniej powinna zostać przyjęta ustawa.
Ale to nie zrobione tak, jak zostało, bo to widać, że właśnie tutaj rozpala.
Okej. To pan minister w takim razie
Zaraz zobaczymy, czy rozpala, bo może nie, może dzisiaj będzie miło i przyjemnie.
Ale bardzo spokojnie, bardzo spokojnie mówię, bo mnie to zaintrygowało,
na pewno będzie miło i przyjemnie.
Mhm.
bo powiedziała pani o tym, że w konstytucji jest przepis mówiący o tym, że w przestrzeni publicznej nie może być...
Nie, powiedziałam, że jest świeckim państwem, państwo Polska.
Tak, to też, ale że nie może być symboli religijnych. Nie ma takiego przepisu. Jest natomiast artykuł bodaj 53, który mówi o pewnej Wolności. No i wolności wyznania, wolności religii. To jest jedna z przestrzeni, taka przestrzeń, która jest bardzo specyficzna, ale niezwykle wrażliwa. Nie chodzi tutaj tylko o katolików, chodzi o Żydów, wyznawców islamu, innych religii. I to powinno być szanowane, bo przestrzeń wolności jest gwarantowana konstytucją. I pan Rafał Trzaskowski złamał tę konstytucję. I z całą pewnością będzie zaskarżony do Trybunału Konstytucyjnego ten dokument, który on podpisał. Z całą pewnością w przeszłości były już orzeczenia nie tylko Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, który się zajmował tą sprawą, ale Trybunału Konstytucyjnego i Sądu Najwyższego w Polsce, który jednoznacznie powiedział, to jest sfera wolności, ona musi być gwarantowana, bo taka jest konstytucja. Tu nie jest kwestia tego, że pani uważa, że...
Ja nie uważam, ja tylko mówię, że jest, ale czy zgodzi się pan ze mną, że Polska jest państwem świeckim?
No tak, no przecież jest państwem świeckim, ale też musi pani zrozumieć, że każdy człowiek ma prawo wierzyć w coś.
Ale idąc do urzędu, idzie pan do kościoła?
Musimy szanować, ale nie,
Czy idąc do urzędu, idzie pan do jednostki, która podlega pod świeckie państwo?
ale pani poseł, nie chcę tutaj kłócić się z panią, natomiast to jest sfera wolności człowieka.
Ale nie, no rozmawiamy, nie kłócimy się.
To, że ktoś jest agnostykiem czy ateistą, jest prawem tego człowieka.
Mhm.
Konstytucja mówi w artykule 32 bodaj, że wszyscy ludzie są równi, ale także w 53 mówi, że ta wolność wyznania musi być gwarantowana.
Tak. Mhm. Super. Tak.
To jest wolność człowieka.
No dobrze, a jednocześnie idąc do urzędu,
Panie ministrze, ale to właśnie, czy to nie chodzi tylko o tę przestrzeń osobistą? Czy to nie polega na tym, że no właśnie, mogę mieć krzyż na
Ale
to
szyi, ale niekoniecznie na ścianie.
to zostało rozstrzygnięte w orzeczeniach. Także wiele lat temu orzeczenie...
Ale to każdy może na ścianie w urzędzie powiesić dowolny symbol, panie ministrze, religijny?
Panie redaktorze, oczywiście, że krzyż w Polsce ma wyjątkowy symbol.
Jasne. W Konstytucji też są wartości chrześcijańskie, tak.
Wyjątkowy symbol, jest wyjątkowym symbolem.
W Konstytucji też jest odniesienie do wartości chrześcijańskich, to prawda.
Kościół odegrał ogromną rolę w polskiej historii.
Okej.
Każdy z nas, no jak
ale to jest tylko kulturowo, znaczy to nie jest skodyfikowane. No,
Nie, w Konstytucji jest chrześcijaństwo,
pani poseł,
no jest, oczywiście, ale jest tak, że jeżeli czerpiemy
pani poseł, jest.
gdyby nie Kościół
wartości z innych źródeł, jest to w samym początku.
To prawda.
katolicki, aczkolwiek szanuję wszystkie wyznania, to jest rzeczą oczywistą. Natomiast gdyby nie Kościół katolicki, my byśmy tutaj nie siedzieli. Pani by też nie siedziała i nie mówiła zdjąć krzyża i tak dalej. Ja gwarantuję to pani.
Gdyby nie Kościół katolicki, to na pewno państwo by tak długo się nie utrzymywali przy władzy, bo przez 8 lat ten Kościół był skrajnie upolityczniony. To na pewno, co,
Ja się
Nie, pani poseł.
jak jesteście.
z panią nie mogę zgodzić.
To już nie lata 90., pani poseł, naprawdę.
Gdyby...
To nie lata 90.
I też, no nie, no ale jakby liczby mówią same za siebie,
Naprawdę, ja w miarę regularnie bywam w różnych kościołach tam.
Ja się z panią nie mogę zgodzić.
ile miliardów złotych, no panie
Okej.
Nie, nie, nie.
redaktorze, no przypadek sprzed tygodnia, gdzie proboszcz jednej parafii publicznie piętnuje posłankę i domaga się tego, żeby ją ekskomuniką objąć. Mowa, no tak, oczywiście, no tam, ale...
Nie, chyba nie była mowa o ekskomunice. Była mowa o przyjmowaniu sakramentu, nie o ekskomunice.
No tak, no ale no nie, no niestety tam przecież publicznie się wypowiadał o tym, jak ona sprawuje wolny mandat, ale na pewno jestem przekonana, że gdyby nie, że Kościół katolicki to jest dla... Każdy ma prawo należeć do tego związku wyznaniowego, to jest oczywiste, ale to nie jest, to jest oczywiste.
Dziękuję pani, no naprawdę.
A tak samo jak oczywiste jest to, że ja Jako osoba niewierząca, idąc do urzędu, idę do instytucji państwowej,
Mhm.
A niech mi pani powie, pani
Jasne.
świeckiej. Idę do instytucji świeckiej.
poseł, w takim razie, czy w szpitalu, jeżeli wisi krzyż, no wielu ludzi, to nigdy nie przeszkadza.
Dlaczego mam tam mieć...
Wie pani, mam 53 lata, jeszcze nie słyszałem, żeby w szpitalu ktoś się pokłócił o to, że krzyż wisi na ścianie.
A ja na przykład słyszałam od moich
Mhm.
Ale uważa pani, że powinien wisieć, czy nie?
koleżanek, ale to... Ja uważam, że z szacunku dla pacjentów i pacjentek ksiądz w szpitalu nie powinien wchodzić zaraz po porodzie do kobiet bez pytania o zdanie.
Jezu, bez pytania wchodzi ksiądz po porodzie zaraz?
Tak. Od mojej koleżanki przykład.
To ja nie słyszałem o takiej praktyce, ale okej.
I czy pan uważa, że to jest fajne? Że kobiety są zaraz po
Nie słyszałem o takiej praktyce.
Ale wiem, wie pani
porodzie i bez pytania na siłę chce je...
To chyba jakaś jednostkowa sytuacja, pani poseł, że,
poseł, ale
Ale
ale to
uważa pani, bo ja zadałem konkretne pytanie pani.
są, no nie są.
jakaś dziwna historia, <laughs> że po
Czy w szpitalach
Uważam, że
porodzie zaraz wszedł ksiądz.
powinny wisieć krzyże, czy nie?
w publicznych instytucjach absolutnie nie powinny.
Czyli też mają być zdjęte?
W publicznych szpitalach, ale ma pan pewnie prywatne szpitale, gdzie na przykład...
Czyli mają być zdjęte. Ale nie no, mówię o publicznych szpitalach.
No oczywiście, no ale jak?
I ma być
Ale...
Pani
zdjęty w szpitalu.
A ja uważam...
poseł, w szpitalach też nie powinno być krzyży żadnych?
Słuchajcie, no albo jesteśmy państwem wyznaniowym, albo jesteśmy państwem świeckim. Ale chwila, odwróćmy sytuację. Ja żałuję, że nie zrobiliście jednej rzeczy, bo mnie najbardziej w tym wszystkim przeraża ta hipokryzja. Żałuję tego, bo tak naprawdę ja bardzo się powołuję na tą świeckość państwa, na świeckość Polski, ponieważ chciałabym, że jeżeli mamy to wpisane w konstytucję, to powinniśmy, a mamy, to powinniśmy tego przestrzegać.
Mhm. A mamy.
Rządziliście 8 lat. To dlaczego nie powiedzieliście, sorry, my nie chcemy świeckiego państwa. My chcemy państwo katolickie. Przywiązujemy do wartości chrześcijańskich,
Ale wie pani, no
No odpowiedź jest prosta.
kochamy Kościół.
Konstytucji nie było większości do zmiany
taką mamy konstytucję, wie pani.
Nie, a
konstytucji.
Ale pani się...
skąd wiecie? Większość przyrzeka, tak mi dopomóż Bóg w Sejmie.
Ale pani, no
Ale to
Skąd
dobrze, no bo
niekoniecznie znaczy, żeby
wiecie?
ma prawo, no przecież
chcieli państwa
No
to wynika z
wyznaniowego, pani poseł.
okej. No i dlaczego nie chcieliście zmienić konstytucji, że Polska,
przepisów wynika, że ma prawo. A dlaczego mamy zmieniać?
To, drodzy państwo, ja żebyśmy...
żeby było wszystko czarno na białym? Polska jest państwem katolickim.
Rozumiem, że to retoryczne, pani poseł, pytanie, prawda?
Państwo, no nie, no to jest, słuchajcie, no wtedy byście nie musieli od tyłu wprowadzać pewnych przepisów i narzucać zdania osobom, które nie wyznają tego.
<clears throat> Pani poseł zna konstytucję z 35 roku?
Ale nie jesteśmy w 35 roku, tylko jesteśmy tutaj i obowiązujemy na kanwach dzisiejszego prawa.
No dobra, okej. <laughs> Dobrze. No to mamy konstytucję, którą mamy, taką jaką mamy. No lepsza czy gorsza,
Ale mogliście, ale chciałby pan żyć w katolickim kraju, tak jak na przykład w Iranie.
ale nie przerywajmy sobie.
No mało katolicki jest Iran, pani poseł.
Wie pani,
Nie, no religijny, wyznaniowy.
W wyznaniowym sensie, no tak, bo pani zapytała, czy w katolickim.
Tak, no nie, no ale...
przyjęliśmy pewną konstytucję. Jest konkretny przepis.
Ale ja, proszę mi
I dlaczego tego mam...
Dajmy tylko dokończyć panu ministrowi.
odpowiedzieć na... Dobra.
Dlaczego państwo nie chcecie szanować tych wolności? Dlaczego my się mamy na to zgadzać? Dlaczego? Bo pani ma prawo do tego, żeby... No, nawet nie pytam, czy pani tutaj zadeklarowała pewną rzecz, ale to jest pani sprawa, absolutnie.
Mhm. To jest moja sprawa. I dlaczego mam oglądać krzyż w miejscu świeckim?
To jest no ale no. Dlatego, że jest przepis konstytucji i mamy prawo do tego, żeby
Nie, nie, to jest...
Ale panie ministrze, to ja pozwolę sobie zadać pytanie.
mieć.
A w urzędzie kto decyduje o tym, czy w tym urzędzie jest krzyż, czy go nie ma?
Ale panie redaktorze, nikt nie decyduje, czy w urzędzie, ale jeżeli można.
No nie, ale ktoś jednak decyduje. Nie, bo chodzi mi o to, że jednak to jest kluczowa sprawa. Kto ma, czy ma...
Wiele lat temu powiem tak, w Sejmiku Śląskim, akurat ja kandyduję w Małopolskim i w Świętokrzyskim, ale w Śląskim bardzo wiele lat temu ja go zawieszałem między innymi.
Mhm. Okej.
Nie osobiście, ale stałem razem w grupie tych trzech, czterech osób.
Ale rozumiem, panie ministrze, ale to dlaczego...
Krzyż był od pewnego kanonika, księdza kanonika, wisi do dzisiaj.
Ale panie ministrze, ale przyzna pan...
Ale to jest pana prywatna sprawa.
Nikt go nie zdjął.
Ale mogę, panie ministrze,
Wie pani ile lat minęło?
To jest pana prywatna sprawa.
pozwolę sobie tylko pytanie zadać, panie ministrze.
Kilkadziesiąt lat, a pani go Dzisiaj chce zdejmować.
Ale pan...
Ale może warto by to było jakoś albo w tę stronę, albo w tę stronę.
Ja bym chciała żyć naprawdę w świeckim państwie.
Te krzyże, jeżeli to jest tak, nie wiem, luźno, pani poseł, mogę tylko to pytanie dokończyć, bo to jest, myślę, kluczowe.
Pan przecież ma...
Kto krzyż zawiesza, kto go zdejmuje? Czy może wejść ktoś, nie wiem, może wejść jutro muzułmanin do któregoś z
To wszystko powinno być.
Panie redaktorze, panie redaktorze, ale niech pan zobaczy.
warszawskich urzędów i zawiesić półksiężyc? Bo ja szczerze mówiąc, o ile jeszcze, nie wiem, szpitale to co innego trochę, bo
Panie redaktorze, panie redaktorze, panie redaktorze. Proszę powiedzieć, dlaczego my dzisiaj dyskutujemy o tym?
to w tym ratuszu, urzędzie dzielnicy, nie wiem.
Dlaczego pan Rafał Trzaskowski wrzucił ten temat w czasie kampanii wyborczej?
Pomyślałem, że no wszystko jest kampanią, co jest w czasie kampanii.
Po to, żebyśmy się kłócili o to.
No tak, no.
Czy pan słyszał w ostatnich latach, żeby były kłótnie o krzyże? Nie było kłótni żadnych, prawda?
Lata 90.
To wy, no właśnie, kiedy to było? 30 lat temu. A my dzisiaj, wy zaczęliście cały spór. Wie pani, ja chodzę też, wczoraj byłem w Tarnowie, przerwano mi konferencję, że człowiek po prostu był zdenerwowany, powiedział, że jak może być tak, żeby krzyż był zdejmowany. No nie, to jest, wie pani, to jest też tradycja, to jest pewien zwyczaj, który w Polsce jest. Nie da się zadekretować, tu można krzyża, tu nie można krzyża.
Dostosujcie przepisy.
Nie chcemy czegoś takiego, jak jest na Zachodzie, wie pani, bo Kościół, jeszcze raz mówię, odegrał w historii Polski wyjątkową rolę.
Dostosujcie przepisy.
I nie damy sobie, wie pani, ani malować kościołów, ani opiłowywać krzyży. Na to my się nie zgadzamy. Nie.
Nikt, ma pan na jednej ulicy, ma pan często kilka kościołów. Jeżeli tylko pan potrzebuje nawet w swoim prywatnym czasie, co 15 minut, może pan zajrzeć do tego kościoła, pomodlić się. I może pan jako prywatna, jako osoba ma pan tę wolność wyznania. Natomiast państwo, jeżeli tworząc społeczeństwo, zgodziliśmy się, że w tym społeczeństwie są różne osoby. Są osoby wierzące, są osoby niewierzące, są osoby też innych wyznań. I z szacunku do wszystkich osób, nie tylko do katolików, z szacunku, ale mogę teraz ja skończyć, z szacunku do wszystkich osób chciałabym, aby przestrzeń publiczna była szanowana i aby była świecka, tym bardziej, że społeczeństwo się naprawdę
A mogę mieć pytanie do pani?
Ale pani poseł, przestrzeń publiczna to jest coś więcej niż budynki urzędów.
laicyzuje. Że co trzecie dziecko w dużych miastach,
Przestrzeń publiczna?
przestrzeń, nie, mówię o urzędach, mówię o instytucjach publicznych.
To nie kapliczki, które są... A, okej. Bo przestrzeń publiczna to dużo dalej idące określenie, prawda?
Mówię o instytucjach publicznych, mówię o urzędach. To jest dla mnie oczywiste. Natomiast dlatego podkreśliłam też to, że Kościół jest i tak właścicielem ziemskim i właścicielem tylu nieruchomości, że naprawdę każdy, kto tu czuje potrzebę jakby skorzystać, po prostu wejść do tego związku wyznaniowego, to ma taką możliwość.
Mhm.
Naprawdę nie narzekamy w Polsce na brak kościołów. Więc, a społeczeństwo się...
No nie, nie narzekamy na brak kościołów, to prawda, ale...
I jeszcze jedna sprawa. Proszę sobie wyobrazić, że w Polsce jest 23 tysiące duchownych.
Mhm.
I oni teraz nakazują bardzo dużej grupie ludzi, którzy nie ma nic z tymi duchownymi wspólnego, jak my mamy żyć. Mówią kobietom, kiedy wolno
A skąd pani to wie? A
Ale
decydować. No nie, no bo
skąd pani to wie?
nakazują?
to jest taka grupa lobby, no właśnie po pana słowach to nawet wiem.
Ale skąd pani to wie w ogóle? Po jakich słowach? Przecież ja nie jestem księdzem.
No tym, że pan się czuje obrażony tym, że w przestrzeni publicznej w świeckim państwie.
No tak, że ktoś wywołuje taką
Ale to
Nie.
dyskusję w ogóle.
chyba mam wrażenie, że pan minister sam do tego wnioskowania doszedł na podstawie swoich przekonań i prawa, a to nie są myśli księdza proboszcza pana ministra, tylko...
Nie. No nie, no to jest, znaczy, że bardzo mała, nie, bardzo mała grupa, nie, ale to jest bardzo mała grupa. Ja myślę, że w ogóle mało osób z nas wie, że to jest aż tak mała grupa.
Mhm.
Myśliwych jest 116,
To aż tak mała, kilkadziesiąt tysięcy osób.
Ale co pani, to księży też ma nie być?
23 tysiące. Nie, że narzucają zdecydowanej większości.
No bo krzyże chcecie zdejmować, ale kto zdejmował? Komu? Pani ktoś narzucił coś?
Tak, no narzuca.
Kto narzucił?
No ale
Ale to chyba
Ale co narzucił?
jak nie narzuca?
dobrowolnie, pani poseł.
Który ksiądz pani coś narzucił?
No narzuca, no jeżeli idę do urzędu i widzę tam symbol religijny, dlaczego jako osoba niewierząca mam w urzędzie państwowym? Proszę mi to wytłumaczyć. Dlaczego?
Dlatego, że jest przepis, jeszcze raz mówię, trzeci raz.
Ale jaki przepis?
Proszę sobie przeczytać artykuł.
Żeby w urzędzie, ale żeby w urzędzie był, jest przepis, żeby w urzędzie był symbol religijny?
I to wie pani, nie współczesny trybunał, nie
No nie ma ani przepisu, żeby było, ani żeby go nie było. Na tym polega, jak rozumiem, problem i dlatego o tym dyskutujemy, bo w żadną stronę...
Nie, no ale jest, ale zgadzam się, dlatego w ogóle od tego zaczęłam, że ja myślę, że jest potrzebna ustawa, która to określi tak
Niech pani zobaczy.
Ale pani poseł, a w Sejmie boli panią ten krzyż, jak pani siedzi w Sejmie i jak rozumiem, bo mówiła pani przed chwilą, że jak wchodzi pani do urzędu, w Sejmie pani spędza trochę więcej czasu niż w każdym innym urzędzie, prawda?
naprawdę i... Znaczy ja... Tak. Ja czuję, że debata o zadbanie, bo osoby wierzące bardzo lubią mówić, jakie to właśnie, jakim są odbierane prawa i jak bardzo muszą szanować te prawa, ale nie, ale właśnie ja czuję,
I ten krzyż tam jest. Mhm. No niewierzące też, no pani poseł też z tego robiła oręże w politycznej dyskusji z...
że prawa osób niewierzących, że w ogóle jesteśmy przed dyskusją o tym, że tak samo trzeba zadbać o prawa osób niewierzących, jak o prawa osób wierzących, bo to powinno być...
Mhm. Pani poseł, w Warszawie dzisiaj prawa osób, mówi pani w stolicy, która jest naprawdę dość...
Ale wie pan, Polska to nie jest tylko stolica.
No ja wiem, ale...
Proszę pamiętać, że jest województwo właśnie, gdzie kobieta nie może legalnej nawet aborcji dokonać właśnie przez to, że są katoliccy księża.
Tak, wiedziałem, że my zejdziemy na aborcję.
Jak przejdziemy dalej...
Czy mogę teraz, ale proszę pani,
Nie. To jest tylko przykład.
Dokończy pani poseł i zaraz oddaję głos.
Jak przejdziemy, jak zaczniemy...
ale panie redaktorze, może pani przejmie w
Mogę tylko skończyć jedno zdanie?
Dokończy pani poseł i zaraz daję
ogóle prowadzenie
Jak
głos.
programu.
zaczniemy też iść w tę stronę, to może na przykład sędziowie katolicy powiedzą, że nie będą udzielać rozwodów, bo dla nich prawo boskie jest ważniejsze i to jest niezgodne. Wie pan, możemy do absurdu.
Ale to oni rozłączają prawo akurat, nie udzielają rozwodów rozłączających więź zawartą na mocy prawa kościelnego, tylko świeckiego, więc nie.
Ale no widzi pan, ale nie. No jeszcze. Ale oczywiście, ja wiem, ale wie pan, mógłby powiedzieć, no ale przecież być przeciwko, tak?
Logicznie to się nie broni to tutaj akurat.
Nie, to się broni, bo to jak zaczną prawa boskiego, to tak się skończy.
Chciałem pani coś przeczytać. Konstytucję,
Michał Wójcik.
Konstytucja zawsze, bo ją tyle razy łamałem.
artykuł, ale czy ja pani przeszkadzałem? Naprawdę. Artykuł 53.
Umiarkowanie.
Zasada wolności sumienia. Każdemu zapewnia się wolność sumienia i religii. Z tego wynika to, że może wisieć krzyż. Z tego wynika.
Nie.
Pani prawa nie narusza nikt w parlamencie. Nikt nie narusza pani prawa jako parlamentarzysty. To, że ktoś jest ateistą czy agnostykiem, nie ma żadnego znaczenia.
No właśnie ma znaczenie.
Nie, nigdy się o to nie pyta.
Bo państwo zawłaszczają.
Nie, nigdy się o to nikt pani nie pyta.
Katolicy zawłaszczają przestrzeń.
To żebyśmy tak do
Pani nie ma mniej praw, nie ma więcej
Zawłaszczają przestrzeń.
wniosków jakichś ostatecznych zeszli, jeżeli chodzi o ten temat.
obowiązków. Powiem, ostatecznie chcę podsumować jedno. Niech pani wrzuciliście temat do debaty publicznej. I chcę powiedzieć, bo
Nie, nie wrzuciliśmy.
No, prezydent Trzaskowski wrzucił.
Wypełniliśmy zapisy konstytucji.
pani poseł jest,
Podjął normalną decyzję.
powiem tak, prezydent Trzaskowski. Jeżeli nie wytonuje się tej dyskusji, to jest koniec Koalicji Obywatelskiej, koniec.
No to skończ komentować.
Ja to pani to mówię, jak właśnie, proszę sobie to zapisać.
Ale Koalicji Obywatelskiej czy koalicji rządzącej?
Rządzący, wie pani, no, lewicowe ugrupowania no, mają określony punkt widzenia, no ale jeżeli ktoś na przykład w Parlamencie Europejskim jest w chadeckiej części, uważa się za chadeka, no to nie może wrzucać do przestrzeni dyskusji tego typu te rzeczy, zwłaszcza w Polsce.
Oczywiście, że może.
Robi to celowo.
To jest w prywatnym czasie.
W prywatnym czasie.
Się, tak.
Prywatnym czasie. Jest pan urzędnikiem państwowym i wypełnia pan zapisy świeckiego państwa prawa. Tyle.
Pani poseł, a co z tą ustawą?
Chyba że wyznaniowa.
Projekt ustawy pani poseł napisze?
Znaczy ja myślę nad tym, czy właśnie nie powinniśmy doprecyzować i będę rozmawiać z koleżankami, z kolegami, także tymi, którzy są w zespole parlamentarnym Świeckie Państwo.
Okej. Okej.
Uważam, że to może by nam wyjaśniło...
A ilu tam jest posłów wystarczająco, żeby złożyć projekt ustawy?
Tak, z tego co kojarzę, to jest kilkunastu co najmniej. Ja myślę, że to by tak raz na zawsze, znaczy byśmy dogonili także w tym aspekcie Europę, że jak dla Europy jest oczywiste, że właśnie, ja mam właśnie babcię we Francji, więc też to widzę, jak oni dbają o to, żeby nie było po prostu symboli religijnych. Tam jest oczywiście też inny chwilami spór, bo nie, więc...
No tam za chwilę myślę, że pół księżyców będzie we Francji, coraz więcej i ciężko będzie.
Ale no nie, ale jakby Francja bardzo wcześnie zaczęła tą ścieżkę taką cywilną i tego właśnie dbania o tą laickość, tak, bardzo
No tak, ten model rozdziału twardego Kościoła od państwa, tak jest, no
Zburzenia Bastylii
twardego i on mi jest
to prawda.
zaczęli.
bardzo bliski, bo jest to jednak takie właśnie rozdzielenie tronu i ołtarza, które zawsze społeczeństwu wychodzi na korzyść i bardzo bym tego pilnowała.
Mhm.
I także w tę stronę, wie pan, to jest szerszy aspekt, to nie są tylko symbole religijne w urzędach, to są także na przykład obrządki religijne podczas świąt państwowych.
A to też ma to być wyeliminowane.
Więc
To jest ciekawy wątek, który pani wrzuca.
to jest kilka, to jest ileś jakich procesji.
Czyli co, to już procesji nie będzie, procesji nie będzie. Rozumiem, że...
Nie no, podczas świąt, więc jak rozumiem,
Chodzi o... Nie, podczas świąt państwowych.
A przeszkadza pani to, że na przykład jeden sposób mówi wieczny odpoczynek racz mu dać pani?
Przeszkadza państwo, oczywiście bardzo mi przeszkadza, że państwo
Przeszkadza. Pani to przeszkadza, tak?
to naprawdę, pani poseł, ale to nie jest w ramach gwarancji właśnie wolności religijnej powiedzenie, naprawdę?
przeszkadza. Nie, no oczywiście. Nie, absolutnie. Urzędnik państwowy, o to nie...
Ale nie może urzędnik państwowy, a to, że w Stanach,
Ale on nie przychodzi jako ksiądz, on nie przychodzi jako katolik.
ale pani poseł, Stany Zjednoczone nie są wyznaniowym państwem, a tam prezydenci od lewa do prawa naprawdę zwyczajowo
Ale tam też jest...
Na czym
te powoływania się na,
Podążajmy w kierunku
rękę pokładzie?
no, in God we trust
Francji.
Na czym rękę kładzie?
na każdym dolarze, prawda?
Mi jest bardzo bliska świeckość i laickość państwa, tak jak powiedziałam, właśnie taka, która została odrobiona lekcję we Francji i także, czy to jest Stany?
Mhm.
Jeżeli im to pasuje, to to jest ich sprawa.
Mhm.
Ja się nie będę wtrącać w Stany.
Jasne, nie, ale ten francuski model jest inny, to prawda, oczywiście.
Natomiast, to tak jak powiedziałam, mi bardzo jest bliski ten model i uważam, że po prostu nawet tak naprawdę to nawet z korzyści dla związku wyznaniowego bym, w sensie, że po co zmuszać ludzi do tego,
Mhm. To ja ten myśl chciałem podtrzymać, Panie pośle, panie ministrze, czy ja pan tego wrażenia, że właśnie jak przypomnę sobie lata 90., które pani poseł pewnie już za bardzo ich nie pamięta, trochę jest pewnie pani poseł <laughs> młodsza, ja jeszcze pamiętam je dobrze.
żeby się musieli modlić w instytucji publicznej.
No w każdym razie wtedy ten sojusz tronu i ołtarza był naprawdę bardzo silny i Kościół w ogóle no, w tym ostatnim dwudziestoleciu miał bardzo silną pozycję. Czy nie jest tak, że to na zdrowie absolutnie Kościołowi nie wyszło?
Moim zdaniem to jest przerysowane, no nie wiem, czy jest dramat.
Jak spojrzy pan na statystyki, to jest dramat po prostu. No panie ministrze, no nie ma kraju, który się szybciej laicyzuje niż Polska w Europie chyba.
Panie redaktorze, no wiadomo, że w przestrzeni publicznej ta dyskusja czasami, te ataki na Kościół, a one powodują rzeczywiście, że mamy do czynienia z przypadkami odejścia.
A czy to nie jest kwestia właśnie, to może nie z powodu ataków ludzie odchodzą od Kościoła, tylko odchodzą dlatego,
No, ale to, co nagle się to coś takiego dzieje, wie pan, no nagle o świętym Janie Pawle II, dzięki któremu my dzisiaj mamy wolną Polskę, bo taka jest prawda, nagle ten człowiek jest atakowany, święty.
że może nie tego w Kościele szukają właśnie. Może nie tego szukają.
Wie pan, no to do głowy nam nie przychodziło, ale kilkadziesiąt lat temu do głowy by nam to nie przyszło, a dzisiaj tak.
Okej, czyli no w każdym razie zdaniem pana posła nie, to nie był problem, jak rozumiem.
Czy pan by przyjmował, że nie wiem, Maria będzie w kształcie waginy przedstawiana, a jest dzisiaj na zgromadzeniach różnych.
No a co jest złego w waginie? No, ma pan jakiś problem z
No widzi pan, no.
No ale, no,
waginą?
Ja nie mam, no mam problem, że Maryja jest
pani poseł, ale jednak może to uczucia religijne czyjeś
No ale czy to jakoś
przedstawiona, że
obrażać, ale
ją obraża?
ja mam, ale nie,
pani poseł, no chyba to
No ale
no widzi
może obrażać jednak.
jak? A co jest złego w waginie?
pani.
Symbol życia, symbol płodności.
No widzi pani, trudno mi, wie
To co jest złego w waginą?
No może to jednak
pani, z panią rozmawiać,
No ale
pani poseł,
naprawdę.
jak?
No.
naprawdę myślę, trudno jest pani zrozumieć, że czyjeś uczucia religijne to obraża, naprawdę jakieś, nie wiem, starszej osoby, są starszej, młodszej, niezależnie.
Znaczy ja nie rozumiem. No, co pana obraża?
Naprawdę to nie jest...
Ale co to znaczy? Czy wie pan, tutaj w ogóle to jest kolejna rzecz, że też trwają prace.
Pani poseł, no myślę, że jakaś wrażliwość to nie wiem, no...
Myśmy w poprzedniej, nie, ale w poprzednim zgłosiliśmy też projekt ustawy, on oczywiście był w zamrażarce.
Mhm.
No to jest w ogóle dla mnie ten zapis o naruszaniu uczuć religijnych jest właściwie nagle jak porządek, ale chwila, chwila.
No ale wy chcecie przepisy o mowie nienawiści, które mają też...
Prawa, nie, no ale czym innym jest życzenie komuś śmierci albo szerzenie nienawiści, a czym innym jest, a czym innym jest mówienie, że właściwie w tym momencie prawo wychodzi poza porządek prawny, a wchodzi w kwestie filozoficzne.
No nie, to wystarczy płeć źle określić czyjąś chyba. Mhm.
Bo co to znaczy uczucia? Znaczy wie pan, to możemy się zostać po programie i podać różne w ogóle, co to są uczucia, jak jakiś filozof jeden to interpretował, jak drugi.
Mhm.
No to jest po prostu tak nieprecyzyjny zapis i tak uznaniowy, że mowa nienawiści, ale jednak czujemy, w którym momencie ona jest.
Okej. Ale to jako takie... Mowa nienawiści też jest dość uznaniowa, albo nawet bardzo. To też nie jest jakiś szczególny konkret. To zmieńmy jeszcze na koniec trochę temat.
Zresztą w zeszłym tygodniu ona jednak była użyta wobec polityków, bardzo tak właśnie przez polityków prawicy.
Mhm. To już w ten temat nie wchodźmy, jeżeli możemy, bo to już też wiele dyskusji na ten temat było.
Tak, ale trzeba być na to uczulonym. Mhm.
Chciałbym, żebyśmy jeszcze porozmawiali o jednej sprawie. Wiceszefowa Komisji Europejskiej Vera Jourowa dzisiaj powiedziała dokładnie tak. W Polsce nie mamy już do czynienia z naruszaniem praworządności i dlatego w nadchodzących dniach zaproponuję, by Komisja Europejska wycofała wniosek dotyczący procedury z artykułu 7 wobec Polski. No, jak dla mnie to brzmi nawet trochę zabawnie, bo nie zmieniło się w ogóle prawo. Neo-KRS, jak rozumiem, tak był opisywany KRS przez panią poseł chociażby, prawda? To jest ciągle neo-KRS, jak rozumiem, tak?
No, prace trwają, są projekty ustaw, ale są projekty ustaw no, procedowane.
No właśnie. Trybunał Konstytucyjny, no ale to, że w szufladzie, czy nawet w Sejmie, w Senacie, nie, w Senacie, tak, w Senacie teraz, dobrze, jasne, ale procedowany jest, nie wiadomo w jakim kształcie wyjdzie.
No, są, nie, no jak, nie, no. Są już, przepraszam bardzo, zostały przegłosowane. No to tak, ale jednak wcześniej nie były.
Ale no i była naruszona praworządność.
Ale proszę zobaczyć, że już jest po...
Nie ma naruszonej praworządności, pani poseł?
Są...
Poprzednia władza robiła wszystko, aby szykanować właśnie niezawisłych sędziów, aby naruszać tą praworządność, a my zmierzamy, pokazaliśmy projekty ustaw, one przeszły przez Sejm.
Tu już nie jest zmierzanie, tu już jest cel osiągnięty.
Tak, ale bo Europa widzi, że Polska wraca na łono Europy, nie chce się z nią kłócić, chce korzystać także z pieniędzy z KPO dla Polek i Polaków, a co więcej, także przystępujemy do prokuratury europejskiej, więc jakby te zmiany, tak naprawdę Europa, ja myślę, że jest jedną z bardziej kompromisowych w ogóle instytucji, wbrew temu, co czasem prawa strona mówi, niż...
Nie no, konstrukcja jest kompromisowa, to prawda, no.
Nie, mówię w ogóle, że Europa jest takim miejscem, gdzie jest bardzo miejsce na kompromis i że jak oni widzą tą wolę zmian, że nagle nie ma, że zmieniła się totalnie atmosfera, że nie ma już tego szykanowania sędziów, że nie ma tego, że każdy, kto nie jest z PiS-u, jest złym, to nie, to chodzi pewne o to, że wykonane zostały konkretne kroki a przecież wszystkim nam, znaczy no, nam na pewno z koalicji 15 października zależy, żeby te fundusze mogły służyć Polsce i Polakom, szczególnie, że one idą na tak ważne cele, więc to jest dobra wiadomość i oczywiście, że i cieszę się, że tamta władza przez prawie 2 lata nie mogła nawet złożyć wniosku, a myśmy i odzyskali te fundusze i one już płyną do Polski.
A nie Unia, tylko Europa, jak rozumiem, okej. Mhm. Uśmiechy ludzi na ulicach. Mhm. Czyli zrozumiała wypowiedź, jak rozumiem, tak, pani komisarz? Mhm. Mhm.
To są po prostu dobre wiadomości, tylko się z tego cieszyć.
Panie ministrze, jeżeli chodzi o te pieniądze, to chyba trudno nie przyznać pani poseł racji. To są dobre wiadomości, bo Polska spłaca to zadłużenie.
Nie, oczywiście, że nie można, oczywiście, że nie można przyznać racji.
To lepiej, że te pieniądze chyba płyną do Polski,
Po pierwsze,
Oczywiście, no
niż miałyby
te pieniądze,
jakby pan
nie płynąć.
ale czy ja pani przeszkadzałem?
mógł przyznać. Nie, nie przeszkadza.
No proszę, proszę, proszę.
Minister Michał Wójcik.
Otóż chcę powiedzieć, że trzeba powiedzieć, jaka cena była tego, że te pieniądze zaczęły płynąć do Polski. Bo jeżeli prawdą jest to, co było napisane w komunikacie Komisji Europejskiej, że ceną jest poddanie polskiej konstytucji pod prawo unijne, które ma być ważniejsze, no to znaczy, że zapłaciliśmy cenę suwerenności. Powiem wprost, otwarcie, wiele tematów będzie tylnymi drzwiami wprowadzane do Polski. Jeżeli chodzi o panią Jurową, no to jest zabawna postać w ogóle, bo co się mogło zmienić? Niech mi pani poda jeden przykład ustawy, jedną ustawę, nazwę ustawy, którą wprowadziliście w ciągu ostatnich 6 miesięcy. Nie poda mi pani żadnej, bo nie ma takiej ustawy.
Powiedziałam, przeszło przez Sejm, jest w Senacie.
Co przeszło?
O KRS-ie już jest w Senacie, no są prace, czekam.
Co przeszło? No niech mi pani powie, co przeszło. Nic nie przeszło, nie ma żadnej ustawy. Ani jednej ustawy nie zrobiliście w 6 miesięcy. To, co mówiliśmy jako suwerenna Polska, polega na prawdzie. Koleżanka Donalda Tuska, pani Jurowa, chciała go w fotelu premiera, ma go w fotelu premiera. Pan Tusk posłusznie wykona wszystko to, co w Brukseli zostanie nakazane. I chcę powiedzieć wprost, ceną przegranej, gdybyśmy przegrali wybory 9
9 chyba.
czerwca, będzie suwerenność Polski. Ale my wygramy, szanowni państwo, 10. raz z rzędu po to, żeby nam krzyży nie zdejmowali i po to, żeby tacy ludzie jak Jurowa nie decydowali nam, co jest w Polsce.
Ale panie ministrze, mówi pan, że Donald Tusk na wszystko się godzi, ale on ostatnio się nie zgodził tak. Po pierwsze na reformę traktatów, po drugie na pakt migracyjny.
<laughs> Na pakt migracji. Panie redaktorze, przepraszam bardzo. Donald
No takie są fakty.
Tusk to jest człowiek, który mógł zablokować na szczycie w grudniu poprzedniego roku, mogli zablokować to, co się dzieje w pakcie migracyjnym. Nie zrobili tego.
A premier Morawiecki tego Wcześniej nie mógł blokować?
Potem, Nie, ale przecież my blokowaliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość po fatalnych decyzjach pani Tomaszewskiej, o ile pamiętam, która wyłamała się z Grupy Wyszehradzkiej wiele lat temu. Nie ma żadnych wątpliwości, że Donald Tusk gra sobie tym, to jest oczywiste i niestety migranci wpłyną do Polski. On obiecał, że nie będzie tego paktu. Obiecał i co? Słowa dotrzymał? Nie, nie dotrzymał słowa, skłamał po raz kolejny. Będziemy, szanowni państwo, mieli na ulicach wielkich miast, zobaczycie, będziemy mieli patologię, przestępczość, getta być może, przepraszam za to słowo, to słowo nie powinno paść w Polsce akurat, ale miejsca wydzielone, gdzie imigranci są, gdzie policja się będzie bała wjechać. Takie jest moje zdanie, tak jak jest w wielu miastach w Europie.